Wchodzisz w soloQ, pikujesz swojego ulubionego czempiona, stresujesz się, bo jedna gra dzieli cię od spadku do dywizji niżej. Ręce zaczynają drgać. Stresujesz się, bo nie znasz starożytnej koreańskiej zagrywki wyjebitsu olejto. Masz jeden na jeden z oponentem, wahasz się przed zrobieniem playsa albo przed ważną decyzją w grze. No i chuj, dobranoc, dziękuję, oddajemy First Blooda, G G, Jungle Difference, <laughs> W P bracie. Każdy, kto gra regularnie rankedy w lidze, pewnie choć raz miał taką sytuację. Co powoduje ten stres i właściwie jak zapobiec takim sytuacjom? W tym filmie nie dowiesz się, jak konkretnie grać mechanicznie, na jakiego czempiona albo jakiego czempiona właśnie wybrać do kierowania. To na inny odcinek na pewno się takie pojawią, bo ta gra nie jest tak prosta, żeby nawet w godzinkę obgadać wszystko. Liga jest bardziej złożona, dlatego pogadamy dziś w bardziej psychologicznym kontekście, tak żeby polepszyć twój mental, skupienie i przede wszystkim podejście do gry. Czyli po prostu zaczynamy od siebie i od swojego mentalu, a nie od jakichś tam losowych czempionów. Rady te też będziesz mógł wykorzystać poza Ligą Legend w moim prawdziwym życiu. Mi to właściwie trochę pomogło, ale ja też jestem bardzo wyjątkowo, niesamowicie spierdolonym przypadkiem, ale <laughs> nie tylko mi to pomogło, bo są na to badania, że wielu ludzi na świecie również. Jeśli tobie też w jakiś sposób to pomoże, stać się po prostu lepszym graczem, to zostaw suba, lajka, bo jest obecnie promocja na suby na tym kanale. Są całkowicie za darmo w tym tygodniu. Lepiej jest zostawić teraz, bo nie wiadomo, co będzie za tydzień. Więc naprawdę <laughs> nie możesz przega- przegapić tej okazji. To teraz przejdźmy do tematu odcinka. Co to jest to to, co może cię hamować przed wygrywaniem więcej rankedów? No, najłatwiej powiedzieć przejmowanie się. Tak, yy, naprawdę tyle. I wiem, co sobie teraz pomyślisz. To takie proste. Miej wyjebane, a będzie ci dane. Starożytne słowiańskie przysłowie. Przejmowanie się to właściwie epidemia naszych czasów. Przejmowanie również wykracza poza strefę Ligi Legend. Właściwie ma realny wpływ na każdy, ale to każdy aspekt naszego życia. Pomyślisz, łe tam przejmowanie się, przecież to taka oczywista oczywistość. Każdy o tym wie. Co to w ogóle ma być? O czym ja w ogóle gadam? Przecież każdy wie, że nadmierne przejmowanie zaburza myślenie, obniża kreatywność i co najważniejsze, blokuje nas przed podjęciem działania. Dlatego jak widzisz małpiszona na Yasuo na midzie zero dziesięć, nie przejmuj się, graj swoje, no bo co możesz zrobić innego? Nic właściwie. Musisz grać swoje. No dobra, ale skąd wziąć tą siłę, jak już widzisz tego zero dziesięć Yasuo? Skąd wziąć tą siłę, żeby się nie przejmować? I tutaj też muszę przytoczyć pewną historię, która rzuci trochę więcej perspektywy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym Roku psycholożka Teresa Ambale przeprowadziła badania, eksperyment, w którym powiedziała studentom, że mają stworzyć pracę artystyczną. I w jednej grupie powiedziała, że ich prace będą oceniane przez ekspertów, a w drugiej grupie to zataiła i powiedziała, że robią to dla, te prace dla siebie. Oczywiście wszystkie te prace były oceniane przez ekspertów, ale co najważniejsze, eksperci nie wiedzieli, które prace są z jakiej grupy, więc wyniki eksperymentu były jednoznaczne. Grupa, w która, która była jawna ocena ekspertów, ta grupa była mniej kreatywna, bała się testować nowych technik, czasem wręcz popełniali podstawowe błędy, czy to perspektywy, no i takie tam, nie wchodząc w szczegóły. A w grupie, która była wolna od tego psychicznego balastu w postaci właśnie oceny ekspertów, w tej grupie studenci nie bali się ryzykować, testowali nowe techniki, wykazywali się kreatywnością, a eksperci po prostu w przytłaczającej liczbie oceniali pracę drugiej grupy za po prostu lepsze. A teraz przełóżmy to na ligę i czy da się to właściwie przełożyć na ligę? Właściwie tak i nie, no bo w lidze takimi ekspertami z badań są oczywiście też inni gracze, którzy na bieżąco, kulturalnie komunikują nasze złe zagrania oraz okazują, jak bardzo troszczą się o naszą mamę albo siostrę, no bo <laughs> niestety, ale kto z nas nie usłyszał nigdy na czacie albo no nie przeczytał na czacie jungler difference albo mid, mid gap, cokolwiek. Takimi krytykami też jesteśmy my sami. Jeśli jesteś oczywiście wobec siebie samokrytyczny, a nie zwalasz wszystko na innych, i tak jak w tych wszystkich swoich filmach porno, co właściwie też jest dobrą cechą, żeby być samokrytycznym, dopóki uczysz się na swoich błędach, ale w ogólnej presji może to być bardzo przytłaczające dla twojej psychiki, co przekłada się również na performance w grze. Dlatego naprawdę bardzo ważnym aspektem jest to, żeby starać się po prostu wychillować i emocjonalnie się nie angażować w sytuacjach kryzysowych. Jak robienie playsów na Yasuo <laughs> na przykład. Nasz mózg jest narażony na przejęcie przez emocje, ale ty, prawdziwy Sigma, musisz chłodno kalkulować i skupić się na tym, co ważne. Ale jak już rzeczywiście się przejmujesz, to chociaż przejmuj się nad rzeczami, na które masz realny wpływ, bo ty jako gracz też nie możesz wpłynąć na to, jak inni grają, ale masz realny wpływ na to, jak ty grasz i jak ty się zachowujesz. Przejmowanie nad rzeczami, nad którymi nie masz wpływu, realnie będzie cię frustrowało i będzie cię hamować przed stawaniem się po prostu lepszym graczem, lepszym nawet człowiekiem, bo to można przełożyć do prawdziwego życia. Przejmowanie realnie cię hamuje przed podejmowaniem decyzji i już nie mówię, czy przed dobrymi decyzjami, czy złymi, po prostu cię hamuje. Badania pokazują, że perfekcjoniści są bardziej sfrustrowani życiem od osób, które potocznie nie przejmują się i od razu działają z rozwiązaniem problemu, nawet jeśli to nie jest najlepsze rozwiązanie, które wybierają, ale jest w miarę dobre. Więc czasem najlepszą decyzją jest ta, która jest dobra, pierwsza i która nam po prostu wpada do głowy, bo lepszym jest robienie coś, nawet popełnienie błędu, niż nie zrobienie nic. A przejmowanie się w pewien sposób paraliżuje nas przed podjęciem decyzji, więc jak widzisz, że gierka nie idzie po twojej myśli, nie bój się zaryzykować jakimiś playsami, tylko najważniejsze, żeby wyciągnąć z ich lekcje, bo można się uczyć o wiele więcej z przegranych grach niż wygranych, które się kończą dwadzieścia minut i może dzięki temu też wygrasz więcej gier, bo będziesz testował właśnie nowe rzeczy, będziesz testował limity i dzięki temu na przykład twój przeciwnik popełni błąd, a ty to wykorzystasz, no i na przykład z trzydziestu procent gier, które miałeś przegrać, dziesięć procent wygrasz. No i już jest zajebiście. A jeśli rzeczywiście ogrom przegranych, albo nawet jeśli jedna gierka przegrana cię tiltuje, to serio nie ma co się wkurzać. Dosłownie pe-, te, pewnie tę radę słyszałeś milion razy. Po takiej gierce, kiedy naprawdę jesteś stiltowany, zrób sobie przerwę, ochłoń, przemyśl, co ty mogłeś zrobić. Oczywiście nie zwalając winy na innych graczy, no chociaż wiadomo, nasz mózg bardzo to lubi, kiedy zrzuca tą winę na innych, bo nasz wtedy obcią-, odciążamy swoją psychikę, ale też no nie, nie popadajmy w skrajności, patrzmy tylko na siebie i na swoje ręce. No i tutaj też warto krótko powiedzieć o teorii wielkich liczb, żeby trochę cię odciążyć, e, psychicznie. Mm, jeśli wystarczająco zagrasz dużo gier, to będziesz powoli climbował. Co by się nie działo, jeśli będziesz się stawał lepszy, to będziesz powoli climbował. I tutaj z teorii wielkich liczb trzydzieści procent gier to pe- będą pewne przegrane, na które totalnie nie masz wpływu. Drugie trzydzieści procent to będą pewne winki, takie, że też nie będziesz miał wpływu, twoja, twoja drużyna cię po prostu skieruje. A na czterdzieści procent pozostałych gier masz ty realny wpływ, więc nie ma co się przejmować porażkami, bo wręcz statystycznie nie masz czasem nawet wpływu na wynik meczu. Jedynie co ma, na co masz wpływ, no to na siebie, więc w miarę możliwości szlifuj swoje umiejętności. Na tym kanale raczej będą się pojawiały takie treści, żeby właśnie poprawić je, bo ja też się czegoś po prostu nauczę. Chciałem zostać takim <laughs> sci-fanem Ligi Legend, ale <laughs> nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. No dobra, ale przejdźmy teraz do następnej rzeczy, która może cię hamować i której być może nie masz, a jest to dyscyplina. Dyscyplina chyba jest wręcz najważniejszym aspektem każdego sukcesu, czy to w życiu, czy to nawet właśnie w takiej gierce jak Liga Legend. Wiele mistrzów ci to powie, wiele wpływowych osób ci to powie. Mike Tyson mówi, że najważniejszym jest dyscyplina. Nie motywacja, tylko ciężka praca. To wszystko właściwie brzmi tak bardzo poważnie, wręcz przytłaczająco. Dyscyplina w lidze, która pozwoli ci osiągnąć rezultaty, to na pewno takie trywialne rady, jak ograniczenie się do trzech, do maks pięciu bohaterów, albo nawet zostanie O T P danej postaci i przede wszystkim granie na jednej wybranej przez siebie roli. I co najważniejsze, codzienny trening, bo co z tego, że będziesz grać jedną postacią, jak będzie to tylko kilka gier tygodniowo, to właściwie ci nic nie da, trzeba po prostu trenować. Dosłownie jak w C S-ie progracze wchodzą i codziennie szlifują swoje reakcje, aim na mapach po kilka godzin, w lidze jest właściwie tak samo, tylko że my mamy C S-owanie, manipulowanie wave'em, czy to właśnie freezowanie, czy pushowanie, czy slow pushe. Tych pojęć jest bardzo dużo, więcej niż w takim C S-ie, no bo C S jest bardzo łatwy mimo wszystko, więc codziennie trenuj z myślą bycia lepszym graczem. No dobra, ale jak osiągnąć taką dyscyplinę, skoro wcześniej czegoś takiego naturalnie w sobie nie wytworzyłeś? Trzeba wychodzić powoli ze swojej strefy komfortu. Na przykład całe życie grasz na zablokowanej kamerze. Odblokuj ją. Czy to przez to przegrasz masę gier? Prawdopodobnie tak, ale przyzwyczaisz się i z czasem pomoże ci to widzieć więcej informacji na mapie, czy to nawet lepiej się pozycjonować po prostu w teamfightach, co jest bardzo kluczowe, bo będziesz widział całą walkę, a nie tylko swoją postać na środku ekranu. Jeśli nie będziesz wychodzić ze strefy komfortu, nie nauczysz się właściwie niczego i to jest akurat możesz przełożyć do wszystkiego w życiu. Zaczniesz grać na gitarze, będą cię bolały palce od naciskania strun. To jest taki dyskomfort, którego musisz przezwyciężyć, żeby nauczyć się grać na gitarze. Z czasem nie będzie cię to bolać, ale na początku będzie. Jest to wychodzenie ze swojej strefy komfortu. Ale właściwie dobra. Wszystko to brzmi tak właściwie poważnie, ale gdzie jest ta też pierwotna zabawa z ligą, którą prawdopodobnie grasz od dzieciństwa? To mówi o zabawie. Na przykład Mike Tyson osiągnął właśnie ten sukces, bo dla niego to była zabawa. Trenował, bo to sprawiało mu radość. Był tak sprawny i silny, że nokautował każdego, bo to był dla niego fun, żeby to robić. Dyscyplina jest wypadkową zabawy. I tu przekręcając trochę słowa owcy z W K <laughs> z pewnego motywacyjnego filmiku, przejdźmy do ostatniej ważnej rzeczy. Niech ten cały proces stawania się lepszym graczem będzie dla ciebie zabawą. I to akurat pozostawię wam, bo to bardzo indywidualna sprawa. I podsumowując po prostu trzema rzeczami, cały ten wywód, jak po prostu wygrywać więcej rankedów, to przede wszystkim nie przejmować się, dyscyplina i zabawa. A jeśli ci się spodobał ten materiał, zostaw łapkę i suba, są za darmo w tym tygodniu, tak jak mówiłem wcześniej. Dzięki za oglądanie, miłego wieczoru albo dnia, do usłyszenia, yo!